Witam serdecznie, nazywam się Adam Kopiec. Zajmuję się kilkoma dziedzinami sztuki. Rysunkiem, grafiką, trochę rzeźbą, trochę malarstwem, scenografią. Jak to się wszystko zaczęło? O matko. W sumie zaczęło się to w czasach, kiedy byłem bardzo, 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 bardzo małym chłopcem. No i wtedy podobno zacząłem rysować. Mówię podobno, ponieważ tego nie pamiętam, więc to musiało być naprawdę dawno temu. <laughs> No i tak jakoś dziwnie się złożyło, że pociągnąłem dalej ten temat i rysowałem przez okres szkoły podstawowej. W trakcie technikum, w trakcie szkoły średniej nie rysowałem w ogóle. Jakoś mnie to odstręczało. Ale cóż, moja miłość do rysunku wybuchła ponownie w momencie, w którym po ukończeniu szkoły średniej nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. I tak nagle okazało się, że mój wzrok skierował się ku PWSZ-owi w Głogowie, Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Głogowie. Tam Eugeniusz Józefowski, rektor ówczesny tamtej uczelni i jej założyciel, otworzył kierunek edukacja artystyczna i to tam skierowałem swoje kroki. No i co? Okazało się, że wpadłem po uszy, <laughs> ponieważ zakochałem się w pewnej technice graficznej, którą możecie znać jako akwafortę. No i ta akwaforta zajęła mi dosyć sporo miejsca w moim życiorysie, bo około 10 lat i przez tych 10 lat zajmowałem się nią na okrągło. W sumie można powiedzieć, że z uporem maniaka kończyłem jedną blachę i zaczynałem kolejną. I <laughs> no, to trwało przez ten długi, długi, długi czas. Skończyłem PWSZ w Głogowie, skończyłem edukację artystyczną, później zacząłem grafikę również w Głogowie, później dostałem się na Akademię Sztuk Pięknych i ukończyłem równocześnie PWSZ, grafikę w Głogowie, jak i Akademię Sztuk Pięknych, gdzie obroniłem dyplom z grafiki warsztatowej. No i tak jakoś dziwnie się poukładały moje losy, że przez przypadek wylądowałem w budowie scenografii operowych i teatralnych. Jako plastyk zajmowałem się oprawą wizualną spektakli teatralnych, operowych, muzealnych. W przeciągu 5 lat mojej pracy w jednej w sumie z największych firm w Polsce zajmujących się tego typu działalnością, czyli budową dekoracji operowych i teatralnych, Mogę zaryzykować stwierdzenie, że wykonałem kilkadziesiąt scenografii, które rozjechały się po całej Polsce i całej Europie Zachodniej. Wyobraźcie sobie taki motyw, wyobraźcie sobie taki moment, w którym otrzymujecie wizję scenografa, który wymyślił sobie, dajmy na ten przykład, industrialną, XIX-wieczną halę robotniczą i musicie jak najwierniej oddać jego zamysł, to co siedzi mu w głowie i macie na to stosunkowo niewiele czasu i dosłownie musicie stanąć na głowie, aby spełniało to wszelkie kryteria, wszelkie normy i aby odzwierciedlało wizję tego scenografa. Praca w scenografii nauczyła mnie pracy z kolorem. Jako grafik, jako rysownik, osoba, która oddalała od siebie wszystko, co związane z kolorem, wszystko, co związane z malarstwem. Chcąc, nie chcąc, musiałem wyjść ze swojej strefy komfortu i zmierzyć się z tematem malarstwa. W dodatku nie zwykłego malarstwa, tylko maksymalnie realistycznego. Oddawanie struktur i faktur różnych obiektów, przedmiotów, tworzenie imitacji betonu, rdzy, marmuru i całej reszty. No, okazało się nie lada wyzwaniem, zwłaszcza na początku, kiedy stawiałem swoje pierwsze kroki w tym temacie. No i co, jak się później okazało, to był mój konik. Okazało się, że jestem w tym dobry, że mam ku temu predyspozycję i brnąłem w to.